Cześć! Chciałabym przedstawić Wam zupełną nowość w RoyalDekor. E, Takich zaproszeń z pewnością jeszcze nie widzieliście u nas. E, A czym różnią się od całej reszty? Słuchajcie, no otóż jak widzicie, przede wszystkim inną formą przedstawienia daty ślubu. Tym razem jest to prosty kalendarz, w którym zaznacza się datę ślubu. E, oprócz tego całość dopełni Wasze wspólne zdjęcie. W środku natomiast znajdzie się wiele miejsca na wypisanie najważniejszych informacji dla e, Waszych gości weselnych. Tył natomiast przeznaczyliśmy na personalizację dla kopert transparentnych i zaraz Wam pokażę, jak to e, wygląda. Dajcie mi chwilę, włożę tylko zaproszenie do środka. I jak widzicie, bez problemu można przeczytać imiona i nazwiska gości. Jeżeli nie chcecie personalizacji, to oczywiście istnieje taka możliwość i wtedy zaproszenie wygląda w ten sposób. Taką opcję przewidzieliśmy do kopert papierowych, które można na przykład zamknąć lakiem. Natomiast personalizację taką możecie wówczas umieścić na tyle koperty. Myślę, że to też będzie dobrze wyglądać. A na dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do usłyszenia. Pa, pa!